Kiff, jestem! To twój mózg!
Wspaniale, Barry! Słuchaj, nie śpiesz się i znajdź tam moje kichnięcie. Dasz radę! A co to?
Barry ma 5 minut, inaczej utknie w twoim mózgu na zawsze. Takie mózgo zasady.
Co? I nic pani nie mówiła?
Miałam ci nic nie wyjaśniać.
O!
Barry, jednak nie ma czasu! Ruszaj kitką!
Okej, Barry, nie rozglądaj się, nie obserwuj. Skup się na swoim zadaniu. Znajdź kichnięcie.
Witaj, lordzie Barrington!
Ohoho!
Marzyłyśmy o tej wizycie.
Okej! Nie, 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 nie! Rozpraszacie mnie!
Gramy! To mój mały świat, lepiej żebyś sobie siadł. Walczę ja kontra ja i tak co dnia, o tak. To mój dziwny świat. Wiele czeka tu drzwi, ale nie daj się zwieść. Za nimi się ukryło 100 kolejnych drzwi też. W lewo spójrz, to jest coś, kapliczka i gość. On jest dla mnie jak brat, bo go znam już od lat. Zobacz sam, tu twój ołtarzyk mam. Wejdź w krainę snów, skrytą w jednej z głów. To mój mały świat, to mój mały świat, to mój mały świat, to mój mały świat. Tu smutek oraz cringe znów nie dają mi żyć. Obok radio z piosenkami, które męczę do dziś. Tu mam te książki, które dobrze znam. Przerwę sobie zrób i gdzieś się przejdź, żeby łatwiej się odnaleźć. Folder z mapą weź. Wow, słowo traci sens, gdy powtarzasz je ciągle, więc powtarzajmy wraz, dawaj, ja ci pomogę. Co? Mapa, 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 mapa. Mapa, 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 mapa. Wejdź w krainę snów, skrytą w jednej z głów. To mój mały świat, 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 to mój mały świat.
Przykro mi, nie mam na to czasu!
Miałyśmy zaśpiewać, jak odblokować kichnięcie.
Kiff, to niemożliwe! Nie znajdę tyciego kichnięcia w labiryncie. O hej, tu jest. Halo? Kichu, jesteś tam?
Nie wyjdę stąd z poważaniem poranne kichnięcie. Oj, zła wiadomość, ale jak ładnie napisana.
Masz je, Barry?
Tak, ale zamknęło się w schowku i nie mogę otworzyć drzwi.
Pół minuty.
Cicho!
Co? Takie zasady.
Barry, posłuchaj! Włącz spostrzegawczość! Coś musi tam być! Wskazówka, klucz!
Nie! W życiu! To ja wywołałem cały ten bałagan! Na nic nie patrzę!
Uwierz, Barry! Musisz!
O! Kolekcje, równania, rodzinne wspomnienia, tekst do nieznajomego 3 lata temu. Teraz widzę każdą rzecz! O wow! O, Kiff ją uwielbia. Który to był rozdział?
10 sekund, Barry!
Karta biblioteczna rządzi.
O rety, już wiem! Mam klucz!
W książce chodzi o walkę między modą a tradycją!
Zgadza się. Kto to był?
Brawo, Barry! Kichnęłam! Już nigdy więcej nie wątp w swoje genialne zdolności!